Do, cześć, witajcie, z tej strony Przemek i witam was w kolejnym odcinku z gry, już w drugim odcinku z gry Madagaskar dwa.
Używaj ciosu głową, by pozbyć się tych kretów.
No, jak widzicie, kontynuujemy opowieść. Oczywiście, no. Mamy uderzać głową o te właśnie wychodzące z tej dziurki takie wiewióry.
Nie, ten rodzaj kretów jest odporny na twój cios głową. Użyj ataku z obrotu, by je poprzewracać.
Teraz mamy używać Q klawisza. Okej, mamy tu...
Sytuacja się komplikuje.
O!
Niektóre krety możesz uderzać z obrotu, a
I super. Te kre... A, to są krety, no zapomniałem, dobra. O! Teraz podwójnie mamy powstrzymywać, czyli to znaczy, że niektóre mamy y, z obrotu, a niektóre z głową mamy uderzać, czyli no to tak teraz mamy. O właśnie. <laughs> Kurde no. Zły przycisk wciskam. Oj, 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 oj. Dobra. I super. Osiągnięty sukces.
Och, Glorio, dobrze, że tu jesteś.
Zaraz będzie o coś prosił.
Następne zadanie to chyba z Glorią coś.
Król Julian lubi ze sobą zabierać dużo niepotrzebnych rzeczy, choćby siano. Kto pakuje siano? I teraz nie mogę domknąć tych walizek.
Masz szczęście, że wiem, jak sobie z tym poradzić. Znam taki jeden cios tyłkiem, który zamknie te rzeczy na dobre.
O, mamy uderzać. Mamy tak... O, cios. Cios dupą. <laughs> Jak to trochę głupio brzmi, ale... <laughs> Ale tak to jest napisane. <laughs> Mamy dwa razy C nacisnąć, żeby uderzyć.
I super. Teraz mamy tamte. Tak. A, w złą stronę. I teraz mamy tak C dwa razy, tak samo. O kurde, to było na czas? O jacie, czy to było na czas? To najlepiej tak zróbmy, o. Oj, dobra. <laughs> Kurczę, tylko to jest na czas gra. To jest gra na czas. Dobra. I mamy.
Bardzo dziękuję za pomoc, panno Glorio. Pani tyłek ocalił moje cenne siano. Teraz ktoś musi załadować walizki do samolotu. Na szczęście mam tu kogoś bardzo idealnego. On mówi o mnie, Mort. A no tak, to Marty.
Teraz mamy chyba... Właśnie. Mamy tak mocno strzelać.
Runda pierwsza.
O tak właśnie. O, w niektórych miejscach się pojawiają monety. Najlepiej tam jest trafiać. Właśnie tam. O, teraz tak na dół, dobra.
Runda druga. Trochę inna, widzisz to?
O, nie doskoczyło. Dobra. Oj, coś złego. <laughs> Kopnąłem. Właśnie, trzeba zwracać uwagę, co się kopie. Dobra, to nie. I teraz kopnąć walizki tak.
Runda trzy. O, na, na tę rundę to lepiej uważaj.
O, kurde. Trzeba uważać tutaj.
I jest. Wszystko gotowe.
Dobra, miejmy nadzieję, że nikt nie zauważy tych wgłębień i śladów kopyt na wal...
Teraz co mamy? A, do samolotu. Aha. Teraz mamy do samolotu.
Dobra, Morman. Alex, zwiąż te liny szybko, żebym nie utknął tu z facetem, który wciąż próbuje...
Odszukaj linę. No dobra.
Wiszące buty pomogą ci odnaleźć drogę.
Mamy tak skakać, okej. Dobra, tak. I przez to obręcze najlepiej przeskakiwać jest. Tak jest, właśnie. Okej. Okay. O kurde. <laughs> Dobra, zabijmy się. Co? Kurczę, gdzie nas to przeniosło? O ja pierdzielę. Utknęliśmy chyba. O nie, dobra. To mamy chyba... Czekajcie. Jak my mamy to zrobić? Hmm. Bo coś utknęliśmy tutaj i nie możemy się stąd wydostać już. Już się wydostać nie możemy stąd. No patrzcie, widzicie? Jak to jest ciężkie. Nie wydostaniemy się już stąd. Musimy jakoś tak... Czekaj, wyjście na mapę. No właśnie, tutaj. Dobrze. Właśnie. I tutaj jest dobrze.
Bo jestem pewien, że spodoba...
O kurde. Dobrze.
Brawo, dotarłeś do...
O, mamy coś tutaj. Zawiązać linę. Q C F. Dobrze jest.
I kto tu rządzi? Aha, tak jest.
F C Q C. I jest osiągnięty cel.
Tak jest, panie A...
Chyba nie potrzebujemy z nim rozmawiać. To...
Dobrze cię wiedzieć. Właśnie mówiłem tej linie, że zawiążesz ją w wielki, niesamowity, ogromny węzeł.
Teraz mamy tak. C, C, S.
Nie była zachwycona, ale i tak to zrób. No zrób. Widzisz ten węzeł? Spróbuj go rozwiązać.
C, Q, F, C.
Nie możesz, ja go wiązałem. Tak, wspaniały węzeł. No tak. Melman, nie uda się wystartować bez porządnego pasa startowego.
O, teraz coś innego.
Popatrz tylko, maleńki, na te wystające
O, Skipper to jest ten z Madagaskaru, te pingwiny.
Ciągle jestem śpiący i we łbie mi szumi po tym bieganiu zakrętami.
Teraz Melmanem coś będziemy musieli robić.
To cię postawi na nogi.
Właśnie. Mamy tak uderzać głową o każdą śrubę.
To nie boli tak, jak myślałem.
O! Myślałem, że wszystkie. Dobra. Są już.
Żebyście nie robili tego w domu.
I jeszcze tylko tutaj.
Że jesteście żyrafą i inaczej cios głową.
I chyba to będzie, to powinno być wszystko. I w ogóle to jest na czas, o kurde, najgorzej. Ale w sumie to już nam nie zostało dużo, tylko trzy jeszcze. Dobra. I to wszystko.
Wypłaciłem pas startowy bez żadnych obrażeń. Mam dziś dobry dzień, czy co? O, no na szczęście to jesteście. Nie powiem wam, jak ważną sprawą jest wypróbowanie celności tej procy, no żeby celnie strzelać. Aż tak ważne, he? Powiedzcie wy mi, drogie dziwolągi, dlaczego wy mnie nie słuchacie w ogóle? Aczko odpalić morta.
O! Mamy strzelać, dobra.
Tak, tak, bardzo dobrze, no to rozumiem, tak się poluje na morta.
Dobra. Następne tam. O!
Ten stał się rzeczywistością.
<laughs> Prawie w środeczek żeśmy trafili.
Dla mnie, znaczy, nie dla morta.
O kurde, za, za daleko. <laughs> Dobra. Troszkę bardziej tam.
Cudownie, no, no mam nadzieję, że ktoś to filmował.
O, blisko środka. <laughs>
Jak kiedyś znów zobaczę morta jako pocisk, ciekawe.
Bądź szczery, czy ty strzelałeś już kiedyś mortem z procy, co? Bądź szczery, czy ty strzelałeś już kiedyś mortem z procy, co?
I jeszcze tylko jedną tarczę mamy. Oj. Kurde.
Och, zetknął się z rzeczywistością.
O! Środeczek.
Och, słodkie zwycięstwo!
<laughs> Prawie.
Doprawdy to wspaniała sprawa jest. Mógłbym na to patrzeć bez końca. Bez... Zbieraj papryczki i ciągnij pianę.
O! I teraz mamy tak.
Pycha!
Papryczka, papryczka. Papryczka.
Są niezłe.
Papryczka. I dojść, dojść, dojść. I jest, super.
Tak!
Papryczka, papryczka, żebyśmy się nie odwinęli tylko. Tak.
O,
Tak, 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 tak.
o tak! I właśnie o to chodzi.
O, jeszcze trzeci raz i chyba to będzie wszystko, mi się zdaje.
O raju! Nikt mnie teraz nie powstrzyma.
Szybko, szybko.
O tak! I właśnie o to chodzi.
No i samolot uruchomiony.
Dobra robota, żołnierze. Zajęliśmy pozycję i jesteśmy gotowi do startu.
Podejrzewam, że chcecie wiedzieć, co się działo dalej. Co za ciekawość!
Teraz scenka następna.
Wiem, że wam się podoba. Cóż, do tej pory mój plan sprawdzał się bezbłędnie.
Co się dalej działo.
Alex i inne dziwolągi byli na pokładzie, a Moryt, przyjaciele i ja podróżowaliśmy pierwszą klasą z tyłu samolotu. Wtedy jednak coś się wydarzyło. Jestem pewien, że Mort maciał w tym palce.
Dobrze, słuchajcie.
Ależ nas to zaskoczyło.
Dobra. To teraz zrobimy Witajcie w Afryce, ale to już, słuchajcie, zrobimy w następnym odcinku. Dobra, pomijamy. Yy, tak więc to już będzie na tyle. Tak więc do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.